Jestem uczniem trzeciej B. Lubię oglądać filmy, ale czytać nie za bardzo. Aż do momentu, kiedy nasza wychowawczyni pani Beata nie wpadła na bardzo ciekawy pomysł. Stworzyła intrygującą historię, w której tworzenie włączyła całą klasę. Tytuł tej niesamowitej historii to Detektywi z trzeciej B. Bohaterami opowiadania jest cała moja klasa, włącznie z nauczycielami. Mogę Wam zdradzić, że jest to opowieść detektywistyczna. Każdy rozdział kończy się jakimś pytaniem, na które każdy z nas pisze odpowiedź. Ta historia jest o tyle ciekawa, że tych zakończeń może być tyle, ile dzieci w klasie. Każdy jest inny, bo każdy z nas ma inny pomysł. Tworzenie wspólnie z nauczycielem tej historii nauczyło mnie dedukować, wnioskować. Świetnie się przy tym bawię i co tydzień czekam na kolejny rozdział.